Cześć. Dzisiaj moje czytanie będzie opowiadało o tym, jak ktoś, kto próbował pomóc wszystkim, naprawić wszystkich, zrobić za nich wszystko i przez to ta osoba doprowadziła do całkowitego odłączenia, wyciszenia. Mam tę osobę, która niestety była w oku wielu zazdrosnych osób i musiałaś się nauczyć, że ludzie, którym ufałaś, robili coś przeciw tobie. Wiem, że było tobie ciężko to zrozumieć i w to uwierzyć, ale uwierz, że to, co w sobie masz, tą siłę, tą naukę życiową, którą sobie wyrobiłaś, wszystkie twoje doświadczenia, przez co przeszłaś, jest oceniane przez zewnątrz jako coś bardzo cennego, co trzeba zniszczyć i uniżyć ciebie do przestrzeni, w której te osoby, którym zależały na twoim upadku, żebyś się do nich dołączyła, żebyś też sobie pływała z nimi w tym oczku wodnym i zapomniała o tym, że jesteś oceanem bezkresnym. Doszło do tego, że zbyt dużo pracowałaś i się wypaliłaś. Tutaj mamy kogoś, komu zależało na tym, żeby odciągnąć ciebie od twojego daru. Myślę, że może 3 razy wydarzyło się w twoim życiu coś, co miało za zadanie wprowadzić ciebie w stan amnezji, zapomnienia o swoim darze, o swoich darach, na korzyść przestrzeni, ludzi, którym na tym zależało.
Nie podobało się innym to, że masz coś ważnego do przekazania i były powodowane w Twoim życiu specjalnie burze, które miały za zadanie Ciebie z tego oceanu wykurzyć, żebyś się rozbiła z tego swojego statku i nagle wylądowała na jakiejś pustej przestrzeni z kimś, gdzieś, gdzie musiałaś nauczyć się żyć od nowa, zapomniałaś o tym, kim jesteś, po co tu przyszłaś i te sytuacje, które miały ciebie zniszczyć, tak naprawdę przyczyniły się do tego, że zobaczyłaś to, co wokół ciebie jest, takim, jakie jest. I osoby, które knuły za twoimi plecami, jedna po drugiej zaczęły wyłazić jak takie robaki. Wiesz, jak na przykład stary dywan gdzieś podnosi w jakimś miejscu albo jakąś palę drewna. Nagle takie robaczki zaczynają sobie się ruszać i wychodzić. No i właśnie jak ty zaczęłaś się oddalać, wyciszać, to te osoby, którym zależało na tym, żebyś siedziała cicho, żebyś zapomniała, kim jesteś, te osoby zaczęły powolutku pokazywać swoją twarz i wychodzić w przestrzeń z częścią Twoich darów. I jest to kradzież energetyczna, która nie została pominięta. Nawet jeżeli wydawało się Tobie, że wszyscy działają przeciw Tobie i każda osoba, na którą liczyłaś, czy której ufałaś, jest tak naprawdę taką duszą, która Ciebie monitoringuje, co robisz, po to, żeby tylko wyciągać od Ciebie informacje. Ty oczywiście taka kochana, dobra, zaczęłaś się dzielić wszystkim, nie wierząc w to, że wokół Ciebie może być ktoś, komu bardzo zależy na tym, żeby na przykład być takim jak Ty.
I jest bardzo ciężko zobaczyć coś takiego, dlatego że zazwyczaj kradnięcie dróg życiowych odbywa się w rodzinach, w których dzieje się dużo traum oraz dzieci, które się rodzą w takich rodzinach, są bardzo empatyczne, bardzo mają otwarte serce, a zazwyczaj ludzie wokół nich są całkiem przeciwni. I takie dziecko empatyczne nie jest w stanie w ogóle zauważyć te intrygi, które się dzieją wokół, dlatego że to dziecko jest tak otwarte. I zaczynamy ufać ludziom, którym nie powinniśmy. Mało tego, ludzie, którym ufamy, nasza najbliższa rodzina, przyjaciele, to nasi najwięksi wrogowie. Jeżeli jesteś w takiej sytuacji, to będziesz wiedziała i wiedział, o czym mówię. Jeżeli nie rozumiesz tego, co mówię, to nie jest dla ciebie. Po prostu to zostaw. Ja przemawiam teraz do osób, którym wydarzyło się, bądź czują, mają takie odczucia, że komuś bardzo zależało na tym, żeby chodzić w twoich butach i tobą się stać. Chciałabym, żebyś wiedziała i wiedział, że to działo się po to, żeby pokazać tobie, jak głęboką, bardzo ważną osobą jesteś, bo gdybyś nie miał czy nie miała czegoś wartościowego do przekazania czy bycia, to inni nie chcieliby być tacy jak ty, prawda? Nie braliby z ciebie przykładu. A tak naprawdę nasi najwięksi hejterzy to nasi najwięksi uwielbieńcy, czy my jesteśmy przez nich najbardziej uwielbiani, bo mylą ten hejt z miłością. Komuś, komu nie zależy na tobie, ma ciebie gdzieś, to co robisz, jak wyglądasz. A jeżeli komuś zależy na tym, żeby być takim jak ty, to jesteś dla tej osoby czy osób ikoną. I rzeczywiście nie fajnie to czuć, bo osoba, od której się kradnie, Na początku nawet zaczyna się zastanawiać, czy może to jest coś nie tak z tą osobą, bo właśnie tym złodziejom na tym zależy, żebyś zapomniała, żebyś myślała, że to nie należy do ciebie, że to nie jesteś ty, że to są oni, one, tak czy siak. To, co jest w tobie wewnętrznie, to, z czym się urodziłaś czy urodziłeś, nawet jeżeli na chwilę zostało ci coś odebrane, to tylko po to, żebyś z jeszcze silniejszą możliwością popatrzyła czy popatrzył na to, że naprawdę jesteś bardzo wartościową osobą i teraz nadchodzi Twój czas, żeby to odzyskać. Nic nigdy nie jest zapomniane czy stracone. Każde sytuacje, które triggerują Ciebie w jakikolwiek sposób, mają Ciebie z powrotem sprowadzić do Ciebie samego i samej. Ta energia coraz bardziej zacznie się oczyszczać z Twojego życia, dlatego że coraz bardziej zaczynasz zauważać, że chodziłaś w śnie, czy chodziłeś i za bardzo ufałaś, czy ufałeś ludziom, a trzeba było zaufać sobie. Tak więc nauczyć się stawiać granice zdrowe, nauczyć się ochraniać siebie, bo osoby, które za dużo dają, są to osoby, które mają zazwyczaj przecieki w aurze i różnego rodzaju podłączenia karmiczne, gdzie musimy przerobić jakieś nauki, żeby sobie te części siebie odzyskać. Tak więc nawet jeżeli widzisz, że coś jest tobie odebrane, to tak naprawdę jest to zrobione tylko po to, żeby pokazać ci, jak silną osobą jesteś. Ufaj, że z każdym tygodniem, miesiącem im bardziej zaczniesz widzieć swoją przestrzeń, ludzi, którzy ciebie ograbili z czegoś, czy firmy, sytuacje, zobaczysz, jak to wszystko teraz będzie wracało do ciebie. A przynajmniej jak zauważysz te robaczki, które same wychodzą z ziemi i się pokazują. Ok? Wszystko do ciebie wraca. A każdy sztorm kiedyś się zakończy. Ok? Pa, pa.